Portal WRC.pl.
Everybody loves my baby, but my baby don't love nobody but me. Nobody but me.
19 sierpnia w Wągrowieckim Amfiteatrze odbyły się warsztaty tańców swingowych.
Bardzo się cieszę, że możemy w tym momencie realizować projekt Jazz w Rodzinnym Mieście. Środki na jego realizację pochodzą od Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego z Funduszu Promocji Kultury. Jazz w Rodzinnym Mieście to cały cykl wydarzeń. Mamy warsztaty taneczne, mamy koncert, mamy audycje edukacyjne. Mam nadzieję, że mieszkańcom całe to wydarzenie przypadnie do gustu i będziemy mogli je realizować w tym roku, jakże i w kolejnych latach.
Warsztaty poprowadzili instruktorzy z Poznania, pasjonaci zakochani w swingu.
Jesteśmy grupą Swing Craze z Poznania, pasjonatów, którzy są zakochani w tańcach swingowych, w muzyce, w stylu, czyli ubiorze. Zainteresowani jesteśmy tym, co się działo w Stanach pod względem muzyki i tańca od lat 20. aż w sumie do współczesności, czyli zaczynając od Charlestona, poprzez muzykę swingową, jazzową, taką Dixielandową, aż po rock'n'rolla i funky i blues kończąc. No i zostaliśmy tutaj do Wągrowca zaproszeni przez Dom Kultury, żebyśmy podzielili się naszą pasją, więc dzieją się w tej chwili warsztaty. Mamy wersję tańców swingowych solo, gdzie uczymy krótkich, takich zabawnych w sumie choreografii. I chcemy też dać taką chociażby zajawkę tańców, między innymi Lindy Hop, to jest jeden z tańców, który powstawał w Nowym Jorku w latach gdzieś tam 30. Ale też chcemy taki fajny, unikalny taniec, bardzo bliski do szybkiej muzyki Balboa, z kolei z zachodniego wybrzeża, tak żeby spróbować sobie tej kultury, która w tamtych czasach się rozwijała. Pokazujemy różną muzykę i że ten taniec jest bardzo przyjazny i na różnych imprezach, wesela, jakieś sylwestry i tak dalej, można sobie spokojnie z nich korzystać. Dodam tylko, że na przykład w tańcach takich turniejowych, które się tańczy u nas w Polsce, w Europie, jive właśnie jest takim tańcem, który zaczerpnął z tamtej kultury, no i został zabrany na salony. A jak widzieliście na weselu, że osoby tańczą 2 na 1, to też właśnie jest jakby fragment zaczerpnięty z tych rodzajów tańców, więc prosto, miło i przyjemnie można sobie zacząć i myślę, że w 80% utworów, które współcześnie lecą w radiu czy gdzieś w telewizji, można sobie spokojnie do tej muzyki potańczyć, jak zna się podstawowe kroki.
Jak się okazuje, aby zacząć tańczyć swinga, wystarczy jeden dzień.
Ja myślę, że taki właśnie jednodniowy kurs, tak jak dzisiaj proponujemy, bo uczymy takie zupełnie podstawy, ale jeśli chodzi o jakby rozpoczęcie tańczenia, to jest bardzo jakby niski próg wejścia, że tak powiem, bo to wiadomo, im dalej w pole, tym więcej różnych tam technicznych niuansów i zaczyna się skomplikowanie, ale żeby nauczyć się podstaw i mieć z tego radochę i tańczyć gdzieś tam na imprezach, to w zupełności taki jeden dzień Czasem robimy właśnie takie dwudniowe warsztaty weekendowe i ewidentnie widać, że jak pierwszy dzień te kursanci potańczą, prześpią się i drugiego dnia przychodzą, to już w ogóle mają super radochę i zupełnie swobodnie sobie radzą na parkiecie. Nie?
Na koniec zagrał zespół RACING Team Swing.
Just friends, lovers no more. Just friends, but not like before.
Cykl imprez Jazz w rodzinnym mieście został dofinansowany przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego z Funduszu Promocji Kultury.
26 sierpnia w Wągrowieckim Amfiteatrze zapraszamy na bezpłatne wydarzenie w cyklu Jazzu w rodzinnym mieście. Zagrają dla nas Big Band 241, Adam Palma oraz Leszek Możdżer. Wydarzenie bezpłatne, wejściówki do odebrania w kasie kina bądź na miejscu w amfiteatrze. Zapraszamy.
Two friends drifting apart. Two friends, but one broken heart.